E, Cześć Krystianek Wilk, siemka Peronek, siemka Gami, siemka Chicken Curry, cześć Petryk, hejka, hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie. No i dzisiaj nadszedł ten dzień, gdzie będę się uczyć grać właśnie e, no na padzie, tutaj z Piranką, z Paczolem, jeszcze jest Radowity. Dobra, tylko bardzo bym was prosiła, żebyście na mnie nie krzyczeli, jeżeli mi coś tam nie wyjdzie, bo no ja nawet nie umiem strzelać, ja umiem tylko teraz tutaj tak chodzić, o, tak sobie po tym.
No, zaufałeś jakiemuś Szymkowi.
No, hejka,
Okej, hejka, hejka.
Czarne. Hej, siemanko.
hejka.
Jakby któryś z moderatorów mógłby wysłać na Discordzie linka z moim, yy, z moim live'em. O, byłoby, byłoby mi bardzo miło. Ja, kochani, nie wiem dlaczego, ale dzisiaj totalnie nie potrafię mówić. Chyba się stresuję tym padem, naprawdę. Tak jak było właśnie z nagrywaniem pierwszego odcinka u mnie na kanał, tak samo taki stres. To, kto był na nagrywkach, ten yy, wie. <laughs> Pozdrawiam wszystkich z nagrywek. Martynka, ja właśnie za to na komputerze śmigam sobie. No moim zdaniem fajnie, bo mam... Mi się fajnie gra po prostu, to, mimo że mnie tam zabijają. Ale no na padzie to dla mnie to jest zupełnie coś innego, ponieważ no na przykład mój brat ma P S A czwórkę tak samo i on to śmiga po prostu jedną ręką, wiecie, nad stopami by mógł grać i, i tak by wszystko wygrywał, ale no dla mnie to jest no czarna magia, ale fajnie, fajnie jest się nauczyć czegoś nowego. Dobra,
Ej, gdzie?
Gdzie?
O cholera.
Kto wyskoczył?
Wyskoczył. Dobra,
skupiamy się.
O,
Dobra, lecimy,
wyskoczył, wyskoczył.
bo mi
lecimy, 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 lecimy.
Lecimy?
skliknęło mi się.
Bo ja wyskoczyłem już, ja też wyskoczyłem.
Chodźcie może na zasady B.
Dobra, w dół.
B.
Chodź tu.
Ej, co jest? Nie, nie widzę broni. A już widzę, dobra.
Jak, jak ja mam ją walnąć?
Ej, dwóch gości, dwóch gości widzę jeszcze. U mnie.
Idę, idę, mam pompę.
Czemu ja jej nie mogę uderzyć?
Ej, gościu tu jest, to jest bot chyba.
Ej, ja idę do was, bo ja się boję.
Leży, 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 leży!
No fajnie. E, ja w ogóle nie mam zbieraka, no
Ej, dwa flagi mam, halo.
Dobra, ja
Ej, gościu gdzieś.
to
O,
idę do was,
fajnie.
Foxy ma chyba, Foxy ma chyba.
bo ja mam tylko A W P.
Pozdrawiam was, dziękuję bardzo.
Gościu tu jest gdzieś.
Czemu moje zbieraki nie działają?
Gdzie ty masz radę jeszcze się?
Ta jest.
Aha, dobra, działają.
Leży, leży, leży! Ej, trzech zabiłem, co jest? Jeszcze jeden! Dwóch jest, dwóch na górze jeszcze.
Dobra, mam tutaj dwóch, no.
Oni tu zaskakują do mnie.
Dobra, jeden na pompę na nich.
Le...
O cholera.
A!
O, o,
Dobra, leży
Ej, to nie było...
ja mam
jeden,
Leży,
problem.
leży jeden.
Jak się stawi- jak się stawia ścianę?
leży, leży, leży!
Ja mam problem, mnie gonią.
Ej, co jest?
O, jest w domku jeszcze jeden.
A! Coś trafiam, coś trafiam! <laughs> Trochę mi się udało. Pacior, słyszysz mnie?
O Jezu, nie mogę. Tak, słyszę, słyszę. Siadać, laski, zgarniamy was, siadaj.
Czekaj, czekaj, bo tu skrzynia jest. Czekajcie, bo tu skrzynia jest.
Yy, jak się wsiada? Dobra.
Ja bez prawa jazdy jak coś, także może nie być problemu.
A, tam fajną brykę masz.
Damy radę.
<laughs>
Ten co auta taranuje w ogóle.
Y, są, są, są.
Ej, a macy, ma, macy się z tego zbiera, czy nie?
Gdzie? Gdzie są, gdzie
Chyba
Z tej
są?
tam, chyba tam są na dwieście dziesięć.
łódki?
Ej, są goście, wysiadajcie! Goście, wysiadajcie!
O. Jak wysiąść?
E, kwadrat! Ej, gościu ma pompę! Uwaga, uwaga!
Zero, zero, zero ma.
Nice, leży! Co jest?
Dobra, dobra. Jeden tylko?
Ta, ja jednego z... No nie widzę innych już.
Dobra, ammo do pompy trzeba zebrać.
Nice.
No, ammo do pompy.
Ty, on miał ammo do pompy?
Dobra.
Mm. Aha!
Ale on...
Co jest, konie?
E, skaczę właśnie. Dobra, już nie skaczę.
O Jezus, nad nim strzeliłem.
Ile macie fragów?
Łeb,
Nice! Po
Ja mam
łeb dostał.
co jest?
zero.
Ja mam teraz szóstego, jak go dobijemy.
Yy...
Ja, ja też mam sześć.
E, zero?
Dobra, jakieś słabe lobby nam dobrało.
To dobrze, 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 dobrze.
No. Ej, jeszcze jeden, jeszcze jeden tu jest.
Dobrze.
Ej, podnosi go! Ha! Dawaj, dawaj.
Nie mogę ten...
Daj.
O nie!
O Jezus, powalił mnie!
Co?
O nie, paczol, tylko nie to.
O kurwa.
Rado też ma... O jest!
Gdzie wy jesteście, dziewczyny?
Nie.
E, ja biegnę.
Gdzie on jest?
Podnieś, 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 kochanie. Gdzie jesteś, kochanie, moja najdroższa?
No z tyłu, z tyłu, z tyłu.
O.
Nice!
dwieście sześćdziesiąt dwa!
Super. Ej, tu nie były.
Eee.
Ci, co mają cela.
Leży?
Nice, nice, super.
Boże, ale stoją.
Ej, co jest grane z nimi?
Ale słabiaki.
No.
Ej, ja coś to można, tak, można...
<laughs>
Ja będę grał tylko na konsoli teraz w tego P S. Taki geniusy grają w tą gierę.
<laughs> Tu macie potki, jak chcecie.
No, najlepiej, najlepiej.
Jak nam dobiera takich graczy, to chyba na konsoli się bardziej opłaca.
Nie, ja mam... Ja mam na razie pięćdziesiąt. Piranka, ty musisz sobie potkę wziąć.
A, dobra, luz, idę.
A była jeszcze jedna potka? Czy tylko jedna?
Rado, ale ty tak we, we nie stój, bo...
Czekaj, bo mi cały czas wysyłają J D na tym w wiadomościach i ja nie wiem, jak to wyłączyć.
Nie wiem, moda sobie <laughs> zatrudni jakiegoś.
Na pełen etat.
Ale nie, w tym, na... Tutaj na tym, na... Jak to się nazywa? Na, na P S-ie, wiecie? A ja nie wiem, jak oni to robią.
Co na pesie?
Na powiadomienia, jak
Bo byłem na
Wow, wow, wow.
wyłączyć
To...
Ktoś strzela.
powiadomienia na P S-ie?
Normalnie w ustawiach tak na kompie. O,
Poxnis.
Nie, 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 o.
jest typek, jest typek, jest typek.
Gdzie on jest?
Biały, biały.
Wow!
Blisko? Blisko?
No daj mi, daj mi!
Dawaj, bij go, bij go, bij.
A, dobra!
Dobrze.
Nice, nice.
No.
Chcecie ammo demki?
Już ci rzucam.
Tak się ten.
Dobra.
Tylko zabudujcie się jak coś.
Zabiłam. <laughs>
Dobra, a to już rzuciłem, rzuciłem.
Dzięki. Nice.
Yy...
Ja mam, ja mam
Gościu, gościu chyba plecy.
Ej, mamy dwie osoby tylko, dwie osoby nam zostały.
ciężko.
Yy, typ na N W dwieście trzydzieści.
Wygrywamy to.
N W?
Widzę, widzę.
Dobra, muszę się obrócić?
Nie, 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 nie. Dobrze!
Nice, nice.
Ostatni, dawać, wygramy, to ostatni to jest.
No, wygramy to jak? A tam jakiś jest spoceniec, nie?
Ej, ale easy gierka, dawajcie, gramy next od razu.
Czekajcie, gdzie jest ten?
No, musimy, musimy.
Jak, jak next musimy
Dajcie, robimy rekord fragów. Ile teraz mamy? dwadzieścia jeden.
Dobra, to ja idę sobie po dropa.
zabić typa. Ja mam w ogóle jedenaście, stary, to mi wszystko siadało teraz.
Ja mam siedem, ja nie wiem, co się dzieje w ogóle.
Ej, może mamy podstawione lobby w ogóle. <laughs> Cieszymy się jak
Nie, ale my przecież normalny mecz
Tak.
dzieci.
zaczęliśmy. Ej, gościu tu jest.
PlayStation zadzwoniło tam, żeby...
Ty no, we, we, ustawcie im tam gierę, nie?
Weź się ust... O, jest typa macie tam, typa macie.
Leży, leży.
O nie!
Nice!
Jest!
Nice! Ale
Pięknie!
Brawo!
jaja, ale easy.
Parasolka za wina na konsoli.
Nice.
Pozdro. <laughs>
Nie masz szczelina?
No na konsoli nie.
Nie. Ale to masz konto podłączone?
Bo to inne jest, bo tam jest incydent i no, nie udało się.
Macie pozdrowienia od Patrycjusza wszyscy.
A
<laughs>
Pozdro.
dziękujemy.
O, Patrycjusz to ten Atencjusz. Cześć, Patrycjusz. <laughs>
<laughs>
On będzie teraz zły na mnie.